Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. W poprzednich odcinkach wspominałem o wierze w Boga wielu wybitnych uczonych. Dzisiaj chciałbym, abyśmy posłuchali tego, co wielcy naukowcy mówili lub też pisali o Bogu. I pierwszy z nich, Charles Townes, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki za badania dotyczące elektroniki kwantowej i także wynalezienie masera. Nauka chce poznać mechanizm wszechświata, religia znaczenie. Obie nie mogą być rozdzielone. Amo Penzias, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki za odkrycie mikrofalowego promieniowania tła. Nasze najlepsze dane są dokładnie tym, czego bym się spodziewał, gdybym miał tylko pięcioksiąg Mojżesza, psalmy i Biblię jako całość. Arthur Leonard Schawlow, laureat Nagrody Nobla z dziedziny fizyki za wkład w rozwój mikroskopii. Wydaje mi się, że w obliczu cudów życia i wszechświata należy zadać sobie pytanie, dlaczego, a nie tylko jak. Jedyne możliwe odpowiedzi są religijne. Odnajduję potrzebę Boga we wszechświecie i w swoim życiu. Wiera Kistiakowski, pierwsza kobieta mianowana profesorem fizyki na słynnym Uniwersytecie M I T. Znakomity porządek, jaki ukazuje nasze naukowe zrozumienie świata fizycznego, wymaga boskości. Max Planck, laureat Nagrody Nobla z dziedziny fizyki za wkład do rozwoju mechaniki kwantowej. Zarówno religia, jak i nauka wymagają wiary w Boga. Dla wierzącego Bóg stoi na początku, dla fizyka zaś na końcu wszelkich dociekań. Religia i nauki przyrodnicze nie znajdują się w stosunku do siebie w opozycji, jak to niektórzy myślą czy obawiają się tego, lecz prowadzą różnymi drogami do tego samego celu, a celem tym jest Bóg. Religia i nauki przyrodnicze walczą ramię w ramię w nigdy nieustającej krucjacie przeciwko sceptycyzmowi i dogmatyzmowi, przeciwko niewierze i zabobonowi. Albert Einstein, tego uczonego chyba nie trzeba przedstawiać. Za wszystkimi naturalnymi prawami fizycznymi kryje się doskonały mózg. Bóg objawia się w uporządkowanej harmonii tego, co istnieje. Isaac Newton, genialny fizyk i matematyk, którego zasady dynamiki każdy z nas musiał się kiedyś uczyć. Żadna inna nauka nie jest tak potwierdzona jak nauka Biblii. Doskonałością dzieł Bożych jest to, że wszystkie są wykonane z największą prostotą. On jest Bogiem porządku, a nie zamieszania. Ten cudowny układ słońca, planet i komet mógł powstać jedynie dzięki radzie i panowaniu inteligentnej i potężnej istoty. Bóg jest istotą najwyższą, wieczną, nieskończoną.
Johannes Kepler, astronom, który był twórcą prawa o ruchu planet. Czuję się porwany i owładnięty niewypowiedzialnym zachwytem nad boskim spektaklem niebiańskiej harmonii. Mądrość Pana jest nieskończona. William Thomson, znany lepiej jako Lord Kelvin, wybitny fizyk i matematyk, autor między innymi zasad termodynamiki. W miarę jak wzrasta głębia naszego zrozumienia cudowności dzieła Bożego, tym silniejsze staje się nasze uczucie podziwu i czci podczas ich kontemplacji oraz prób zbliżenia się do ich autora. Jeśli będziesz myśleć wystarczająco mocno, nauka zmusi cię do wiary w Boga. Francis Collins, dyrektor badań nad genomem człowieka. Bóg Biblii jest także Bogiem genomu. Można go czcić w katedrze lub też w laboratorium. Giuseppe Moscati, pionier w leczeniu cukrzycy insuliną. Tylko jedna nauka jest niewzruszona, ta objawiona przez Boga, nauka o życiu ostatecznym. George Washington Carver, botanik uznawany za jednego z najwybitniejszych czarnoskórych naukowców początku dwudziestego wieku. W miarę jak zbliżamy się do natury i jej nauk, coraz bardziej jesteśmy w stanie dostrzec boskość i dlatego jesteśmy zdolni do prawidłowego interpretowania różnych języków, którymi posługują się wszystkie otaczające nas formy natury. Uwielbiam myśleć o naturze jako o nieograniczonej liczbie stacji nadawczych, przez które Bóg przemawia do nas każdego dnia, w każdej godzinie i w każdej chwili naszego życia, jeśli tylko się nastroimy, i tak już zostanie. Louis Pasteur, chemik i pionier mikrobiologii. Im więcej studiuję naturę, tym bardziej jestem zdumiony dziełem Stwórcy. Nauka przybliża ludzi do Boga. Trochę nauki oddala ciebie od Boga, ale poznanie większej jej części prowadzi cię do Niego. Im więcej wiem, tym bliższa mi jest wiara bretońskiego chłopa, a zanim umrę, mam nadzieję mieć wiarę jak żona bretońskiego chłopa. Michael Faraday, chemik i fizyk, który wniósł olbrzymi wkład do rozwoju elektromagnetyzmu i elektrochemii. Jednak nawet w sprawach ziemskich wierzę, że niewidzialne jego rzeczy od stworzenia świata są wyraźnie widoczne i zrozumiałe przez rzeczy, które zostały stworzone, nawet jego wieczna moc i bóstwo. I z kolei na zadane pytanie do Faradaya, czy kiedykolwiek zastanawiał się, czym będzie się zajmował w tym następnym świecie, odpowiedział: będę z Chrystusem i to mi wystarczy. Oczywiście nie wszyscy uczeni uznający istnienie Boga oddali swoje życie Jezusowi Chrystusowi, gdyż wiara to jedno, a rzeczywiste życie z Bogiem to całkiem co innego. I dlatego też sługa Boży Jakub napisał w swoim liście, w drugim rozdziale i dziewiętnastym wersecie: Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Ale dalej dodaje, demony również wierzą i drżą.
Dlatego też Jakub przekazuje nam bardzo ważną prawdę, że wiara wymaga także odpowiednich działań, inaczej jest martwa. Pierwszym i najważniejszym jest zdać się na łaskę naszego Boga i powierzyć Mu swoje życie. I dopiero wtedy nasza wiara nie tylko ma sens, ale też przynosi dla nas wielki pożytek, który się objawia w życiu wiecznym. I do tego Was też zachęcam i do zobaczenia z Bogiem.